Przyzwyczajony. Ale po spacerze strasznie mnie ssie.
O godzinie 20 zakończyło się głosowanie w drugiej turze wyborów parlamentarnych we Francji. Według sondaży exit poll najwięcej mandatów zdobyła lewicowa koalicja Nowego Frontu Ludowego, co stawia ją na dobrej drodze do nieoczekiwanego zwycięstwa nad skrajnie prawicową partią Zjednoczenie Narodowe. Drugie miejsce zajął centrowy obóz prezydencki Emmanuela Macrona. Jasne jest, że Francja zmierza w stronę zawieszonego parlamentu, w którym żaden blok nie będzie miał większości. Obraz stanie się wyraźniejszy w ciągu najbliższych kilku godzin, gdy napłyną rzeczywiste wyniki. Więcej informacji na temat francuskich wyborów podamy w jutrzejszych wydaniach Panoramy.
Zawsze w biegu. Mówili mi, trzymaj formę, nie zwalniaj.
Każdy ma moment, w którym się musi zatrzymać, chociaż na chwilę.
Jak byłem młody, to po treningu liczył się tylko szybki prysznic. A teraz akceptuję wszystkie swoje blizny, te widoczne i te głębsze. Cieszy mnie każdy moment spokoju. No ale muszę też pozostać w formie, bo dbanie o siebie to też część treningu.
Jestem facetem. Dbam o siebie.
I uczę się kochać siebie każdego dnia.
Giganci życia, tylko wy rozluźniacie kark, a nie relacje. Brawo wy, a w plusie na kartę macie aż 6400 giga. Plus.
W komforcie. W komforcie. W komforcie. W komforcie.
Teraz w Komfort aż 150 zł rabatu za każde wydane 1000 zł. Promocja dostępna w 160 sklepach i na komfort.pl.
Ból nóg, pajączki, obrzęki, żylaki. Niezależnie od stopnia zaawansowania. Na problemy z krążeniem żylnym nóg weź Diosminex Max. Jeden lek na wszystkie objawy, który wzmacnia naczynia krwionośne i przynosi ulgę w każdym stopniu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diosminex Max. Nie daj się zatrzymać.
You keep me so off track, yeah. Been spinning for miles, but I think that you like Can't deny it.
Every time I'm with you, like a time machine, making everybody jealous like you're 17. On God, you're the cover of a magazine. Got me feeling like damn. Hey.
Oh my God, don't know how you do it like that. Yeah, oh my God, don't know how you do it like that.
Teraz wyprodukowany w Polsce nowy Fiat 600 Hybrid od 600 zł netto miesięcznie.
RTV Euro AGD.
Co za emocje! To finał mistrzowskiej wyprzedaży w euro!
Telewizor Samsung 6799. Ekspres DeLonghi 3999. I do października nie płacisz. W sklepach i na euro.com.pl.
Poranki są zbyt wczesne. Poranki są zbyt skomplikowane. Więc przynajmniej odkomplikujmy śniadanie.
Wybierz płatki Nestle Cornflakes bez glutenu. Wybierz prostotę.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus 2. To kompozycja aż 5 oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. NAN. Żywienie dla przyszłości.
Mówią, piękno jest ulotne, czas płynie coraz szybciej. A ja mówię, Salvitis Kolagen. Złota formuła piękna.
Każda porcja Salvitis Kolagen zawiera aż 12 000 mg kolagenu, dwa składniki mineralne i 11 witamin, pomagających zachować zdrową skórę, włosy i paznokcie.
Polecam. Izabela Skorupko. Salvitis Kolagen. Złota formuła piękna.
Muszę iść do pracy. Bo chcę. Muszę położyć dzieci. Za 7 górami. Bo chcę. Muszę się ogolić. Bo chcę.
Gillette ProGlide z naszymi najlepszymi ostrzami jednym ruchem zapewni gładkość, którą docenisz.
Gillette, bo chcę.
Odkryj świat delikatnej czekolady lodów Milka. Kiedy wspólna radość zbliża nas do siebie. Lody Milka. Delektuj się chwilą.
Kiedy kręci cię twoje życie, to nie czas na chwilową słabość i rezygnowanie z przyjemności. To czas, by sięgnąć po Melmax Actigel. To potrójna moc działania, przyspiesza leczenie oraz zmniejsza ból pleców, mięśni i stawów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melmax Actigel. To nie czas na ból. Wypróbuj Mel w tabletkach.
Idealna biel? Oto mój sekret. Nowy Vizir z efektem Fery. Łączy moc usuwania tłustych plam i technologię zapobiegającą osadom. Działa skutecznie w zimnej wodzie i krótkim cyklu. A ty oszczędzasz do 75% energii. Vizir! Bielsze nie będzie!
Lubimy urządzać przyjęcia, jednak po nich często mamy wzdęcia.
Mam dla Was rozwiązanie. Ulgix wzdęcia, duże opakowanie.
Kapsułka Ulgix wzdęcia rozbija pęcherzyki gazu i uwalnia od wzdęć. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Bike. Wybór staje się prosty.
Our commitment is 2050.
C'est 2050. Je vous assure que nous atteindrons
2050.
Renault Scenic E-Tech 100% Electric. Zmieniliśmy wszystko, oprócz nazwy. Już od 1438 zł netto miesięcznie. Oferta dla firm w finansowaniu Renault. Samochód roku 2024.
Amazon Prime Day od 16 do 17 lipca. 2 dni imponujących okazji na elektronikę, artykuły do domu, kuchni i nie tylko. To sprawi, że poczujesz się jak gwiazda. Amazon Prime Day od 16 do 17 lipca. Wyłącznie dla klientów Prime. Dołącz do Prime już dziś na amazon.pl.
My lucky sock. Honey, my sock!
Heineken spełnia marzenia fanów. Weź udział w loterii, codziennie wygrywaj wyjazdy na niezapomniane wydarzenia. Sprawdź na heineken.com.
Watch them all fall down. All day, all day. Domino dancing. All day, all day. Watch them all fall down. All day, all day. Domino dancing. All day, all day. Watch them all
Teraz Lexus NX już od 1190 zł netto miesięcznie w najmie Kinto One. Lexus. Elitarny w każdym wymiarze.